Siemanko, tu Lena i do was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj odblokowałam nowego zadymiarza, jak widać. Po prostu tak się ucieszyłam, dlatego dzisiaj będzie taki mini, mini opening. No, oczywiście też mam nadzieję, że film wam się spodoba. A, muszę najpierw przeżywać nagrody, szkoda. Dobra, zbieramy punkty mocy i damy je. Dam je może Gale'owi, nie mogę. Ale bardzo chciałabym sobie... Wiecie co? Chyba ta Piper to jest najbiedniejsza w moich postaciach. Dlatego damy jej punkty mocy. No bo po prostu też dużo dosyć się zaczęłam grać. I Big Box pierwszy i... Czy coś tu w ogóle będzie? Nic. Szkoda. O trzydzieści do Piper możemy ją ulepszyć, ale ja zbieram monety na ulepszenie na... Do Nity. pięćdziesiąt monet. I uwaga, uwaga, to jest ta wielka chwila i... Emz, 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 to jest najlepsze, co może być. Po prostu to jest, to jest piękne, to jest super. Ja, ja, ja już, ja, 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 gdzie, gdzie to jest, gdzie to, gdzie to, gdzie to? Tu. Gramy pierwszą grę. Pierwszą, jedną grę. Dobra. W końcu. W końcu Emz. Jeszcze ją sobie ulepszę na któryś poziom mocy, na pewno na dziesiąty. Ale nie wiem, czy ma jakieś fajne star powerki, żeby ją tam poulepszać, ale... Ale chyba ją ulepszę, bo ja zaczynam już lubić tą postać. Już w sumie dawno zaczęłam, bo ją wypróbowałam. Ja tak... Ja po prostu... Ja po prostu nie mogłam wytrzymać, jak ją odblokowałam. Po prostu od razu wyszłam, żeby nagrać odcinek. Czy ten bo naprawdę padnie? Czy ten bo naprawdę padnie? Uf, nie padł. Szczęście. Ale Emz jest mega fajna. Bije jeszcze podwójnie, to jest ult. Ale ładny ten ult. W sumie już o tym wiem, ale zapomniałam trochę. No kurczę, proszę, bo nie padaj. Ej, naprawdę, czy oni go nie bili? Dobra, drugie miejsce Emz, bo ten bo trochę chyba nie ogarniał. Ale wow, powinnam grać solo w sumie. Dobra, to weźmiemy sobie solo. Mam nawet misję i w końcu mam jakąś małą rangę, na której mogę sobie zgrać. No, po prostu się cieszę. Gramy sobie solówę.
Ty, Darylu. Oż ty. Pięknie. Ult mi niepotrzebny. Dlatego go sobie zostawię na później. Pięknie. Dwa powery. Także spoko. Pięknie. Ulta sobie w sumie użyję. Na dwie osobki. Ty, Jackie. Jak ja ci za chwilę... No kurczę, no. Tej Jackie nie zabiję przez tego... Przez tą skrzynkę, bo... Dobra, zbiorę jednak tą skrzynkę. No serio? Naprawdę? Tak mi to poszło? Tak źle? No cóż, no, no cóż. Wygraj dziesięć razy solo, dobra. Ale to dzisiaj tego nie wykonam. Um, po prostu będę grała um, dzisiaj sobie tą Emz ciągle. Dosyć szybko ją wbiłam. Znaczy dosyć szybko. Po prostu dla mnie to było tak, no. Teraz się tą skrzynkę przyda zebrać. Idziemy po, to, po tego Poco. A mogłam go sobie wziąć. Dobra, już nieważne. Już nieważne. Zabity. W sumie ulta nie musiałam tego używać, ale dobra już. Już, już. Już skoro użyłam, to niech będzie. No. Dobra, proszę, do, pierwsze miejsce niech będzie. Niech będzie pierwsze miejsce, bo coś, to będzie dla mnie coś superowego, jak zdobędę to pierwsze miejsce w dzisiejszym odcineczku. Ja będę grać solo to mam. Serio? Nie, nie, nie. Broni się ultem. No chodź tu, chodź tu. Dziękuję. Wyjaśniony. W ogóle jaką ma emotkę Emz nie zauważyłam jeszcze. Nie patrzyłam na to. A za chwilę sobie sprawdzimy. Jak, a nie mogę już zagrać ponownie. No to sprawdzimy sobie tutaj. A, muszę ze znajomymi. A, mam nie przeszkadzać. Dobra, dobra, spoko. Żeby mi tu nikt nie zaprosił na odcinku, bo bym wolała... Po prostu te, to będzie szybkie są te rozgrywki teraz, bo mała ranga, no.
Bardzo mała ranga, dlatego będzie mi to dosyć dobrze szło. Wbijanie rangi też na tej emz myślę, że będzie proste. Ale nie jestem tego pewna. Nie jestem. Więc jeszcze sobie no nie myślcie, że wbiję na niej dwudziestą rangę, tak hop siup. I w ogóle jeżeli ją wbiję, to będzie naprawdę fajnie, ale wątpię. I, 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 co? Co to było? I tak naprawdę? Które? Siódme? Co to było? Dobra. Fajnie się gra bardzo tą emz, także no. Mam nadzieję też, że film wam się spodoba. Zostawcie łapeczki do góry i subskrypcję. Pa, pa!